Cześć, dzień dobry. Mateusz Stypułkowski, witam Cię na moim kanale. To tu odpowiadam na pytanie, jak osiągać więcej w biznesie i w życiu. I jeżeli na którekolwiek z tych pytań, które zaraz Ci zadam, odpowiedź brzmi tak, to musisz obejrzeć ten odcinek. Pytanie pierwsze. Czy chciałbyś wyglądać trochę lepiej? Pytanie drugie. Czy chciałbyś być zdrowy? I pytanie trzecie. Czy chciałbyś na przykład więcej zarabiać? Są to pytania retoryczne i być może na wszystkie w Twoim wypadku odpowiedź brzmi tak, no bo kto nie chciałby być zdrowy, piękny i bogaty? Tymczasem każdy z nas chciałby już posiadać te wartości, o których mówię, ale nie każdy chciałby je zdobywać. Dlaczego? No bo droga do tego, żeby być zdrowym, zamożnym, wysportowanym jest, delikatnie mówiąc, mało przyjemna, okupiona trudnościami, wysiłkiem, ale ta droga też ma swoje specyficzne modele i o nich właśnie dzisiaj Ci będę opowiadał. Anatomia sukcesu i progresu w kilku ujęciach. Ale na początku, zanim przejdziemy do takich bardziej naukowych modeli czy opisanych przez naukę schematów postępowania, chciałbym Cię zabrać na mały disclaimer do świata sportu, bo jak wiesz, a może nie wiesz, byłem kiedyś sportowcem, byłem zawodnikiem judo, członkiem kadry narodowej. Jestem z tego szalenie dumny, ale w fizjologii wysiłku fizycznego, czyli w budowaniu progresu sportowego, występuje jedno charakterystyczne zjawisko. Nazywa się ono superkompensacja i ta superkompensacja ma niesamowite odniesienia do biznesu i o niej właśnie Ci opowiem. Superkompensacja. Superkompensacja to okres wzmożonej wydolności Twojego organizmu, zwiększenia jej, jego zdolności motorycznych, która mm, jest określona w czasie i wywołana pod wpływem jakiegoś bodźca treningowego, czyli obciążenia. I teraz jak ta superkompensacja działa? Na początku ustalmy, że każdy bodziec treningowy dla Twojego organizmu to stres. Taki po prostu zwyczajny stres. Zatem zaczynamy w punkcie A. Idziemy na trening, poddajemy nasz organizm stresowi, czyli od razu po treningu zdolności motoryczne naszego organizmu, bo jesteśmy zmęczeni, e, są po prostu niższe. I następnie następuje coś, co nazywa się regeneracją. I kiedy ta regeneracja zachodzi, w pewnym momencie nasze zdolności motoryczne są wyższe niż w czasie przed treningiem. Kiedy są wyższe, powinniśmy się poddać kolejnemu stresowi, kolejnemu treningowi, zdeficytować nasze zdolności motoryczne i dać szansę na regenerację. W ten sposób ta krzywa cały czas będzie rosła, zapewniając nam progres sportowy. Można zatem powiedzieć, że progres jest kompozycją Odpowiedniej ilości stresu, dobrze sparametryzowanego wysiłku w postaci bodźca treningowego o stale zmieniającej się intensywności lub objętości, a z drugiej strony kompozycją regeneracji. No i teraz uwaga, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli poddajesz się temu stresowi, czyli temu treningowi regularnie, ale dajesz sobie za mało regeneracji i w momencie, kiedy się nie wyregenerujesz, jest kolejne obciążenie, kolejne, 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 twoje zdolności motoryczne spadają. Jeżeli dajesz sobie obciążenie w postaci treningu, bodźca stresującego, odpoczywasz za dużo, czyli jest za duży odstęp w czasie między treningiem a kolejnym treningiem, również twój organizm spada do punktu zero, co daje ci stagnację lub wręcz regres treningowy. Tylko odpowiednia kompozycja stresu i regeneracji daje ci progres. I teraz zobacz, jakie to jest życiowe, jak to możesz doskonale przełożyć do biznesu. Ile jesteś w stanie pracować bez regeneracji na najwyższym poziomie, w pełnej produktywności? Nie mówię tutaj o tym, że wydaje ci się, że jesteś produktywny, ale jesteś faktycznie produktywny. Jak długo możesz utrzymać najwyższy poziom skupienia, koncentracji, zdolności intelektualnych bez odpoczynku? Budowanie progresu w sporcie i budowanie progresu w biznesie jest analogiczne. Tu i tu potrzebujesz odpowiedniej pracy, odpowiedniego wysiłku na danym poziomie, który musi być okupiony stresem, no bo w biznesie nic nie przychodzi z łatwością, e, tak just like that. I z drugiej strony jest to odpowiednia dawka regeneracji po to, żebyś nabrał pewności siebie, żebyś nabrał stabilności i był gotowy do kolejnych wyzwań. Jeżeli będziesz przeciążony, zarówno w sporcie, jak i w biznesie, będziesz tylko i wyłącznie regresował. To jest pierwsza taka ciekawostka, o której chciałem Ci odpowiedzieć, ale teraz przechodzimy dalej do tego, jak wygląda anatomia progresu. No dobra, ale żeby nie popadać w takie banały, że pracuj ciężko, odpoczywaj, albo work hard, play hard, to jest kompletny bullshit. Ja ostatnio widziałem taki ciekawy, mm, ciekawy mm, claim, work medium, play medium, <laughs> szczególnie po trzydziestym, czterdziestym roku życia i z tym się mega utożsamiam. No dobra, ale żeby nie prawić tych banałów, że pracuj ciężko, odpoczywaj, regeneruj się, no to okej, to nie powiem ci tego, to znaczy powiem ci to, mm, ale opatrzę to pewnym naukowym aparatem, żeby to mm, wzbudziło mocny wydźwięk. Jest coś takiego jak krzywa mistrzostwa, zwana również modelem Leonarda od nazwiska amerykańskiego psychologa, który badał to, w jaki sposób następuje progres w uczeniu się. No bo żebyśmy wchodzili na coraz wyższy poziom, to zgodzisz się chyba ze mną, że potrzebujemy coraz to wyższej jakości, lepszej wiedzy, bardziej specjalistycznej na temat prowadzenia biznesu, na temat naszej ekspertyzy, na temat dowolnej dyscypliny, którą rozwijamy. Jeżeli chcemy wchodzić na wyższy poziom, potrzebujemy wyższej wiedzy i teraz również to zjawisko przyswajania wiedzy, uczenia się Ma swój konkretny schemat, ma swój konkretny, konkretny schemat wizualny, ale złożone jest z pięciu faz. I te fazy to, po pierwsze, jest to szybki wzrost umiejętności. Jeżeli przystępujesz do nauki czegokolwiek, niech to będzie na przykład jazda na snowboardzie, a to jest dla mnie taki mm, przykład, który dobrze pamiętam, to ja utrzymywania się na snowboardzie, zjazdów na liścia, zjazdów frontside, backside, nauczyłem się pierwszego dnia. I to przyszło mi bardzo szybko, żeby w miarę się na tym snowboardzie utrzymywać. Więc fazą pierwszą jest szybki wzrost umiejętności. Jeżeli poddajesz się nauce, nie masz żadnej wiedzy, no to szybki wzrost. Następuje druga faza, czyli szczyt, czyli osiągasz jakiś maksymalny poziom, do którego jesteś w stanie w danym momencie dojść i tutaj następuje zatrzymanie się procesu rozwoju i czasami nawet kiedy ten entuzjazm ci opada, dochodzi do fazy trzeciej, czyli spadku tej umiejętności. Masz wrażenie, że jakby dokonałeś regresu, kiedy na ten snowboard idziesz drugiego dnia, przewracasz się coraz częściej, trudniej jest opanować nowe elementy jazdy, coraz trudniej ci jest iść do przodu i masz takie wrażenie, że nastąpił regres i to jest trafne wrażenie. I to jest faza trzecia. Następnie dochodzi do fazy czwartej, czyli plateau, kompletnego wypłaszczenia. To znaczy, że nadal wkładasz dużo wysiłku, dużo zasobów, ale poziom, na którym jesteś, się nie zmienia. Rozumiesz? I teraz ten, ta faza plateau jest najbardziej frustrującą fazą w każdej dziedzinie sportu, życia, biznesu. Ale musisz wiedzieć, że to jest nawet nie tyle prawdopodobne, że taka faza się wydarzy, ale jest to więcej niż pewne. I bez względu na to, czy robisz biznes, czy pracujesz w jakimś, w jakiejś firmie, pracujesz dla kogoś, w jakiejś organizacji, to zazwyczaj jest tak, że tak właśnie sinusoidalnie się to mm, układa. I teraz pytanie do ciebie, czy miałeś kiedykolwiek w życiu taki moment, że naprawdę wkładałeś mnóstwo zaangażowania, mnóstwo zasobów, mnóstwo energii w jakiś projekt, a on stał w miejscu? Ja tak miewam co jakiś czas i na przykład teraz, co jest ciekawe, w moim życiu zawodowym jestem dokładnie w takim momencie. Jak wiesz, zajmujemy się funduszami unijnymi oraz działalnością szkoleniową. Ja osobiście szkolę zarządy firm, liderów właśnie z zakresu osobistej efektywności, zarządzania, odporności na stres. No i w naszej e, biznesowej przygodzie w zeszłym roku, czyli dwa tysiące dwudziestym czwartym, wyłączono nam wszystkie środki unijne i my wykonaliśmy mnóstwo pracy, mnóstwo pracy, za której nam nikt nie płacił. No i ta praca trwa do teraz, czyli do marca dwa tysiące dwudziestego piątego, gdzie nadal ja i cały mój zespół pracujemy naprawdę ciężko nad tym, żeby wszystko to, co wydarzyło się nieszczęśliwego i niekorzystnego finansowo i biznesowo dla nas w zeszłym roku, zakopać. No i mamy taki moment, że pracujemy ciężko, ale efektów jeszcze nie ma. No i teraz, co jest najgorsze w takim momencie? Najgorsze w takim momencie, kiedy wiesz, czujesz, że jesteś już niedaleko, masz ku temu takie obiektywne przesłanki, nie tylko twój feeling, chociaż feeling jest bardzo ważny w biznesie, intuicja, to najgorsze, co możesz zrobić, to po takim długotrwałym okresie spękać i się wycofać, no bo nie wiesz, czy efekty przyjdą za chwilę, za dzień, za dwa, czy może za pięć dni, ale wytrwanie w tym plateau jest kluczowe do zbudowania progresu. I teraz to jest faza czwarta, plateau, i faza piąta, po fazie plateau następuje kolejny szybki wzrost. Rozumiesz? To jest niesamowite. To jest zbadane naukowo, że ten zastrzyk, nowa doza umiejętności, wyników przychodzi zazwyczaj po długiej fazie wypłaszczenia. I o ile ucząc się mm, jakiejś nowej umiejętności, ta faza wypłaszczenia nie trwa zbyt długo, tak na przykład w biznesie czy w budowaniu wolności finansowej, nigdy nie wiesz, ile ta faza potrwa. Oczywiście musimy tutaj rozróżnić dwie rzeczy, no bo czasami jest tak, że niektóre projekty są skazane na niepowodzenie i jakby wszystkie przesłanki na niebie i na ziemi mówią, że ten projekt jest niewypałem i wtedy należy go poddać, tak, a nie brnąć w spiralę na przykład zobowiązań czy, czy jakichś długów. Ale kiedy masz obiektywne przesłanki, że to wszystko się może wydarzyć, twoje otoczenie ci mówi, że to się może wydarzyć, to prawdopodobnie się wydarzy. I teraz nie możesz tutaj przerwać, nie możesz tutaj spękać. Wiedząc to, że takie okresy muszą się pojawić w twoim życiu, to powinno dać ci troszeczkę większą dawkę i rezerwę takiej cierpliwości oraz świadomość tego, że no po prostu nie unikniesz tych faz, gdzie pracujesz nieproporcjonalnie dużo, a nie masz wyników, ale te wyniki się pojawią i to pojawią się w sposób zakumulowany, jeżeli tylko utrzymasz ten wysiłek. To jest ogromna trudność, szczególnie kiedy nie wiesz, kiedy te zasoby się zakumulują, kiedy będzie ten wystrzał. No ale musisz to psychicznie utrzymać. Teraz uwaga. Jeżeli wchodzisz na coraz wyższy poziom, obojętnie, czy to w sporcie, w budowaniu zdrowej sylwetki, czy w biznesie, w budowaniu swoich finansów, to te fazy plateau będą coraz dłuższe. To znaczy, że okresy, gdzie efekty będą niewielkie albo niezauważalne, będą coraz dłuższe i będą wymagały od ciebie coraz większego wysiłku i coraz większej cierpliwości i determinacji, żeby dany wysiłek, dany projekt utrzymać. Rozumiesz? To tylko i wyłącznie idzie w tę stronę. Wszystko inne, co się wydarzy, czyli jakieś bonusowe przychody, bonusowe wygrane, traktuj jako swój e, coś, coś ekstra, coś dodatkowego, co się może wydarzyć, ale nie licz na to, że to będzie standard. Raczej ustaw swoją percepcję i swój mindset w ten sposób, że jeżeli chcesz być w czymś coraz lepszy, to te wyniki będą przychodziły z coraz większym wysiłkiem i będą coraz dłuższe fazy plateau. Natomiast po fazie plateau następuje zawsze kolejny wyrzut umiejętności, wyrzut wyników i na to właśnie czekamy i to jest najpiękniejsze w biznesie i w sporcie.
Można by to zatem skonkludować, że po nocy zawsze przychodzi dzień albo po burzy słońce, ale to by było za bardzo coachingowe, więc zawracam już z tej ścieżki i zabieram Cię do zagadnienia, które pokazuje nam, jak kapitalizować zdobytą wiedzę, jaki jest najskuteczniejszy model uczenia się, a nazywa się to Experimental Learning Model. I tenże model został opracowany przez psychologa Davida Kolba już ponad trzydzieści lat temu i on mówi nam, kiedy nauka jest naprawdę skuteczna. A kiedy jest skuteczna? Zastanawiałeś się nad tym, kiedy nauka jest naprawdę skuteczna? Nauka jest wtedy skuteczna, kiedy trwale zmienia jakieś zachowanie. Dlatego ja osobiście poddaję w silną wątpliwość skuteczność nauki w naszym polskim systemie, europejskim systemie oświaty, szkolnictwo podstawowe czy szkoły średnie, które tak naprawdę nie wyposażają dzieci w umiejętności potrzebne we współczesnym świecie, tylko ładują ich głowę jakąś anachroniczną wiedzę ogólną na takim poziomie, który nie pomaga wcale w rozumieniu tego świata, nie pomaga w prowadzeniu szczęśliwego i zdrowego życia, ale to jest tylko taka uwaga na marginesie, mój osobisty mm, pogląd na szkolnictwo w Europie. Tymczasem, kiedy mówimy o biznesie, no to nas w biznesie interesują wyniki. Oczywiście jest pewien etyczny, moralny, misyjny wymiar biznesu i bez niego trudno będzie zrobić coś wartościowego. Natomiast jakby na samym końcu liczą się wyniki, więc żeby te wyniki się pojawiały, ty musisz być skuteczny. Dlatego tak dużo mówię w tym podcaście o produktywności, ale też chcę, żebyś rozumiał, że nieważne jaką książkę przeczytasz, nieważne jaki podcast przesłuchasz, nieważne czego się dowiesz, to jeżeli ta wiedza nie zmieni twojego zachowania, to ona jest nadal bezużyteczna. Rozumiesz to? Że tylko zmiany w zachowaniu mają charakter mm, wysokiej skuteczności. Więc czegokolwiek się nie nauczysz, jeżeli to przez ciebie przeleci, to się tego nie nauczyłeś. Tylko zmiana zachowania. I teraz David Kolb pokazuje konkretny model, w jaki sposób pracować świadomie nad swoim procesem uczenia się. Ten model wygląda w następujący sposób. Składa się z czterech etapów. Pierwszy etap to zmysłowe doświadczenie czegoś, czyli jesteś w jakimś, jakiejś sytuacji, w jakimś zdarzeniu i wszystkimi zmysłami tego doświadczasz. Oczywiste. To jest faza pierwsza. Faza druga to jest refleksja, czyli kiedy już tego doświadczyłeś, to obligatoryjnie musisz wywołać sobie przestrzeń na to, żeby przemyśleć, co się właśnie wydarzyło. Tak po kolei, w sekwencji zauważyć to na takim dużym obrazku. Co się wydarzyło, jakie doświadczenia ci towarzyszyły, jakie emocje, jakie myśli.
Z im większej ilości perspektyw to przemyślisz, tym lepiej. Faza trzecia to konceptualizacja, co można w wolnym tłumaczeniu określić jako łączenie kropek, tak? Czyli badasz zależności między zjawiskami. Jeżeli zrobiłem tak, to wydarzyło się to. Jeżeli bym zrobił coś innego, to wydarzy się coś innego. Rozumiesz? Czyli badasz związki przyczynowo-skutkowe między danym zjawiskiem a jego konsekwencją zgodnie z odwiecznym prawem natury. I faza czwarta to jest eksperymentowanie, czyli robisz teraz, mając już tę wiedzę, to doświadczenie, te połączone kropki, zachowujesz się inaczej. Badasz, co się wydarzy, kiedy zachowasz się inaczej w tym modelu, tak? No i to sprawia, że znowu swoimi zmysłami doświadczasz czegoś innego. No i w tym momencie zamykamy tę pętlę i przechodzimy do powtórzenia tej sekwencji, czyli doświadczenie zmysłowe, refleksja, konceptualizacja, eksperyment, doświadczenie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Weźmy teraz sobie jakiś przykład, żeby to ci jaśniej zobrazować. Tutaj na przykład świeci na mnie jasna żarówka. I teraz, jeżeli ja zdejmę tę osłonę z tej żarówki i dotknę tę żarówkę ręką, no to zmysłowo doświadczę na mojej skórze ciepła, gorąca, być może trochę się oparzę, ok? No i teraz jaka jest moja refleksja? Ok, no wykonałem ten ruch, dotknąłem, oparzyłem się, to jest bolesne, tak? Łączę kropki. Źródło, czyli ta lampa, moja ręka, łączą się, to jest ból, to jest nieprzyjemne, nie chcę tego robić. No to kolejny raz, jak dotknę tej drugiej lampy, która teraz nie świeci, to się nie oparzę. To jest mój eksperyment, tak? No dobra, to jak to przełożyć do biznesu? Możemy to przełożyć na przykładzie chociażby rozmowy handlowej. To znaczy, jesteś w jakiejś sytuacji handlowej, która wymknęła się kompletnie spod kontroli. Twój klient negocjuje w sposób nieprzewidywalny, może nie do końca etyczny, e, używa takich ultimatywnych stwierdzeń, chce zerwać negocjacje, nie wiesz, jak się w tej sytuacji odnaleźć, ok? No to po takim doświadczeniu, które odebrałeś zmysłowo, wzrokiem, słuchem, również doznaniami wewnętrznymi, emocjami, idziesz sobie spokojnie, bierzesz sobie kartkę i spisujesz dokładnie, co się wydarzyło i poddajesz się refleksji, ok? Czy ty byłeś triggerem tej sytuacji? Czy może to była taka celowa technika negocjacyjna, żeby zbić cię z tropu i osłabić twoją pewność siebie, wytrącić ci pewne argumenty, z ręki, że to było etyczne. Czy chciałbyś tak negocjować? Co się wydarzy, jeżeli ktoś kiedykolwiek znowu cię w takiej sytuacji postawi, a może będziesz musiał z tym klientem znowu się spotkać, ok? No dobra, i teraz przechodzisz do punktu trzeciego, czyli do fazy konceptualizacji. Jeżeli powiem tak, to co się wydarzy? Moje wypowiedzi spowodowały jego odpowiedź, ok? Czyli robisz sobie taką analizę dostępnych scenariuszy, tak? Ale nie tylko tego, co się wydarzyło, a także tego, co się może wydarzyć. I kolej, i przygotowujesz się do kolejnego spotkania. I na kolejne spotkanie wchodzisz już przygotowany, ale jest to nadal faza eksperymentacyjna, ponieważ ty możesz zakładać, co się wydarzy, ale nigdy nie wiesz, jakie będą tak w stu procentach reakcje twojego interlokutora. I przystępujesz do tej negocjacji. I już wiesz, że jest arogancki, chamski, prześmiewa cię, próbuje zbić cię z tropu, ale rozumiesz, że to jest jego taktyka negocjacyjna i nie dajesz. Jesteś spokojny, opanowany i krok po kroku patrzysz, jak twoja postawa jego wyprowadza z równowagi i to ty przejmujesz kontrolę nad tą sytuacją. Brawo! Właśnie skonceptualizowałeś nową wiedzę i zaanektowałeś ją, zaimplementowałeś do swojego zachowania. I teraz to jest skuteczny model uczenia się. Możesz ten model przerzucić na każde pole, każdą dyscyplinę nauki, wiedzy, biznesu, sportu, życia. Oczywiście niektóre eksperymenty, jak to eksperymenty, opatrzone są ryzykiem i to całkiem wysokim niepowodzenia, ale no bez tej próby nigdy nie dowiesz się, co naprawdę zadziała. Oczywiście tutaj, żebym nie wyszedł na ignoranta sprzedażowego, mam pełną świadomość istnienia procesu sprzedaży czy konkretnych strategii negocjacyjnych, ale bywają sytuacje, kiedy nawet pomimo doskonałego przygotowania sytuacja po prostu wynika się, wymyka się spod kontroli. Zobacz na przykład, jak przebiegły ostatnie negocjacje w gabinecie owalnym pomiędzy Zełenskim a Trumpem. Miałem wrażenie, że ta sytuacja pod wpływem emocji kompletnie wymknęła się spod kontroli, a na pewno wymknęła się spod protokołu dyplomatycznego. Więc takie sytuacje zdarzają się nawet na najwyższym światowym poziomie, a jeżeli zdarzają się tam, to prawdopodobnie tobie też mogą się zdarzyć. Natomiast kiedy już się wydarzą, to nie lekceważ ich, tylko przypomnij sobie model Experimental Learning, model Kolba i nad tym popracuj w taki świadomy sposób, żeby zaimplementować wnioski do twojego działania. Okej, ale żeby nie było zbyt łatwo, to dam Ci jeszcze jedną umiejętność z obszaru nauki, która jest niezbędna w dzisiejszych czasach, bo jak wiesz albo nie wiesz, my żyjemy w najbardziej turbulentnych, szybko zmiennych dziejach w historii ludzkości. I teraz nie wystarczy tylko i wyłącznie uczyć się coraz nowych umiejętności, ale potrzebujesz jednej bardzo konkretnej umiejętności. A tą umiejętnością jest oduczanie się tego, czego się nauczyłeś przed chwilą. O co mi chodzi?
Załóżmy, że poświęcasz kilka lat na naukę jakiejś konkretnej umiejętności, na przykład w obszarze digital marketingu. Robisz piękne zdjęcia na Instagramie, które mają mnóstwo lajków, angażują swoją, twoją społeczność i ją budują. Ale w pewnym momencie algorytmy, orientacja i polityka Instagrama ulega zmianie i następuje promocja krótkich form wideo, których nigdy wcześniej nie robiłeś. Okej, no to masz dwie możliwości. Zlekceważyć ten trend, ale jeżeli będziesz go lekceważył, to zauważysz, że na twoim profilu na Instagramie um, zaangażowanie będzie mniejsze, będzie mniej efektywne to działanie niż na profilach, które idą zgodnie z tym trendem. Więc co musisz zrobić? Przestawić swój tok myślenia, oduczyć się tego, co robiłeś do tej pory i było skuteczne, bo jeżeli będziesz w tym trwał, to już nawet nie będzie nieskuteczne, to będzie przeciwskuteczne, czyli szkodliwe i twoim obowiązkiem jest nauczyć się nowej umiejętności, czyli właśnie tych krótkich form wideo, których zaimplementowanie sprawi, że utrzymasz progres i wzrost swojego profilu. Zatem model learn, naucz się, unlearn, oducz się i relearn, naucz się na nowo, jest czymś, co powinniśmy opanować. I teraz ten model stoi kompletnie w opozycji z naszą taką psychologią i psychologicznemu dążeniu do komfortu i do braku zmian. Przypominam Ci moje pierwsze odcinki o mindsecie. Obejrzyj je koniecznie, bo one według mnie są fundamentem do rozumienia istoty progresu w biznesie i w życiu. Każdy z nas reprezentuje pewien poziom mindsetu, pewien model e, mindsetu. To jest albo growth mindset, taki mindset ustawiony na zmiany i na wzrost, albo fixed mindset i tylko przypomnę, że średnio dziewięćdziesiąt siedem procent społeczeństwa reprezentuje mindset bazowo ustawiony na brak zmian. Rozumiesz? Czyli każda zmiana, którą wymusza świat zewnętrzny, jest dla nas trudna i okupiona cierpieniem. Dlatego nauka tego modelu może być trudna, ale ona jest niezbędna w dzisiejszych czasach, ponieważ okoliczności zewnętrzne, sytuacja polityczna, prawna, gospodarcza, moda, trendy, technologia, to wszystko idzie tak szybko, że wymusza na nas konieczność nauki coraz nowych umiejętności, potem oduczania się tych umiejętności, a następnie uczenia się zupełnie nowych, które wprowadzą twój biznes na inne, spokojne, pełne wzrostu terytoria. No i co? Nie jest lekko i lekko obawiam się, że nie będzie. Generalnie wszystko, o czym tutaj mówię, wymaga pewnego wysiłku rozłożonego w czasie od ciebie, ale mi zależy na tym, żebyś osiągał długofalowe Realne i zaplanowane efekty, a nie przypadkowe, skokowe, uzależnione od mm, jakiegoś losowych, losowych zdarzeń. Dlatego tak to właśnie wygląda. Dzisiaj dowiedziałeś się, czym jest superkompensacja i czy może pomóc Ci w sporcie, ale przede wszystkim w życiu zawodowym. Dowiedziałeś się, jak wygląda krzywa mistrzostwa, poznałeś mm, Experimental Learning Model Davida Kolba oraz dowiedziałeś się tego, że w dzisiejszych czasach umiejętność oduczania się czegokolwiek będzie tak samo istotna jak uczenia się. I co Ci mogę powiedzieć? Życzę Ci wytrwałości. Praktykuj ze świadomością te modele progresu, wdrażaj je do życia i podziel się koniecznie w komentarzu ze mną, czy masz takie doświadczenia w budowaniu progresu, czy zupełnie inne, czy się z tym zgadzasz. Zostaw suba, łapkę w górze, komentarz, a ja za dzisiejszy odcinek Ci już bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!